Dzisiejsze spotkanie dotyczy omówienia sytuacji po konsultacjach społecznych prowadzonych w Ministerstwie Infrastruktury i Rozwoju. Gościmy dzisiaj panią poseł Ewę Drozd, gościmy pana prezydenta Rafaela Rokaszewicza, wójtów gmin oraz dyrektora wrocławskiego oddziału GDDKiA, pana Roberta Radonia. Ja ze swojej strony chciałem jeszcze raz podziękować wszystkim mieszkańcom powiatu głogowskiego za zaangażowanie i wsparcie samorządów w wypełnianiu ankiety i pomocy i lobbowaniu na rzecz powstania i budowy obwodnicy miasta Głogowa wraz z przeprawą mostową. Miało to i ma olbrzymie znaczenie dla władz centralnych. Ten głos lokalny został on zauważony. A o szczegółach spotkania pokonsultacyjnego poproszę o zabranie głosu panią poseł Ewę Drozd.
Konsultacje społeczne, które odbyły się w ramach projektu Programu Krajowego Dróg i Autostrad na lata 2014, tak panie dyrektorze, 2023, tak dobrze mówię. Ja miałam przyjemność wspólnie z panem dyrektorem uczestniczyć podczas tej konferencji i podczas tego spotkania. Mówiono tam o najważniejszych inwestycjach, które są zaplanowane do realizacji na terenie Dolnego Śląska, między innymi o DK8 i o innych obwodnicach, ale dla nas najważniejszy temat to jest obwodnica miasta Głogowa. I jak mnie poprawia pan dyrektor, jeżeli mówimy o obwodnicy, to nie musimy mówić, że <laughs> jeszcze dodatkowo most, bo ta obwodnica zawiera w sobie również obiekt mostu. Podczas tego spotkania mówiliśmy o tym, na jakim etapie są przygotowania do przyjęcia tego programu. Ale to dzisiejsze spotkanie jest też po to, żeby rozwiać różne wątpliwości, bo po tym spotkaniu, czy też po ogłoszeniu tego projektu raportu, różne informacje krążyły w różnych mediach.
Wrocławiu z panem ministrem. Dyskutowany był, jednym z tematów dyskutowanych była obwodnica Głogowa. No i w zasadzie stało się już to i zostało to potwierdzone, co jest zapisane w projekcie programu budowy dróg krajowych, czyli realizacja obwodnicy Głogowa została ujęta w tym projekcie, więc w chwili obecnej w zasadzie rozmawialiśmy o kwestiach, kiedy i w jaki sposób realizować będziemy tą obwodnicę. W tym projekcie budowy dróg krajowych to zadanie zostało umieszczone na liście rezerwowej, głównie dlatego, ponieważ nie mamy gotowej dokumentacji i nie jesteśmy w stanie rozpocząć realizacji, czyli rozpoczęcia prac na budowie od zaraz. Musimy wykonać dokumentację, musimy uzyskać decyzje administracyjne, a szczególnie chodzi nam o uzyskanie decyzji środowiskowej. Stąd też Ustalenia, które zostały podjęte, są następujące. Czekamy, aż projekt budowy dróg krajowych stanie się projektem już formalnym. Minister twierdzi, że będzie to w lecie, gdzieś na przełomie czerwca, być może w lipcu. W ślad za tym, jak ten dokument zostanie już formalnie podpisany i zatwierdzony, uzyskamy zgodę na ogłoszenie przetargu, na opracowanie dokumentacji pozwalającej uzyskać decyzję środowiskową. Myślę, że nasza gotowość od momentu zgody na ogłoszenie tego przetargu, to jest w ciągu miesiąca od takiej zgody będziemy ten przetarg mogli ogłosić. No i należy tutaj dodać ważną rzecz, to jest kwestia gotowości współfinansowania strony samorządowej tych prac przygotowawczych, czyli jak gdyby mamy możliwość albo uzyskać finansowanie wraz ze zgodą ze środków krajowych, a jeśli byłby jakiś kłopot, to tutaj strona samorządowa deklaruje gotowość i jak gdyby sfinansowanie tych prac przygotowawczych, więc tak naprawdę można powiedzieć, że już mamy zielone światło. Oczywiście ostateczne to będzie ten moment, kiedy program budowy dróg krajowych zostanie zatwierdzony i tak naprawdę nikt wcześniej żadnych decyzji w tej sprawie nie może, krótko mówiąc, podejmować, ponieważ no, musimy opierać się na dokumentach formalnych. Tak? To są wydatkowane duże środki, więc wszelkie decyzje oparte są o dokumenty formalne. Deklaracje są. Tak? W zasadzie to ten temat budowy obwodnicy Głogowa wraz z przeprawą. Tak właśnie wszyscy mnie w Głogowie pytają, czy z przeprawą. Oczywiście, że z przeprawą, bo nie wiem w zasadzie czemu takie pytanie, złe doświadczenia słyszałem są. Oczywiście, że z przeprawą, która na pewno, że tak powiem, finansowo będzie obciążać ten projekt, no ale bez tej przeprawy przez rzekę Odrę w ogóle mowa o obwodnicy Głogowa nie miałaby sensu. Więc jak ja mówię obwodnica Głogowa, to mówię też o przeprawie przez rzekę Odrę. Także dalej, opierając się na tych wstępnych informacjach, no to po miesiącu zakładamy, że gdzieś ten przetarg by trwał z 8-10 miesięcy. Tego też nie jesteśmy w stanie określić, bo prowadzimy tych postępowań w oddziale Wrocław dosyć sporo, więc 15 na duże zadania, w tym też na drogę ekspresową S3. I wiemy, że te nasze terminy są szacunkowe, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć ilości pytań składanych przez wykonawców i też nie jesteśmy w stanie przewidzieć jakości ofert składanych przez wykonawców, bo zawsze najpierw wykonawcy nas pytają o szczegóły naszego SILS-u, naszego zamówienia, a potem my sprawdzamy oferty i pytamy wykonawców, czy te materiały, które nam składają, są rzetelnie przygotowane i musimy mieć pewność, że wykonawca wybrany jest wykonawcą wiarygodnym i gotowym zrealizować zamówienie. A następnie czeka nas proces po wyłonieniu wykonawcy, podpisaniu umowy, przygotowania tak zwanego przez nas STESIA, czyli Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowego, w ramach których musimy przeprowadzić inwentaryzację przyrodniczą, musimy badania geologiczne zrobić i przygotować materiały, w oparciu o które będzie mógł Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska wybrać wariant do realizacji. No i zakładamy, że to zajmie nam gdzieś około 2-3 lat i wtedy będziemy gotowi już z decyzją środowiskową do realizacji. Praktykujemy formułę projektuj buduj. Praktycznie na wszystkich kontraktach w chwili obecnej na Dolnym Śląsku realizujemy tą formułę, która pozwala ogłoszenie przetargu na realizację w oparciu jedynie właśnie o decyzję środowiskową. Wtedy wykonawca jest zobowiązany przygotować projekt budowlany, projekty wykonawcze i zrealizować zamówienie. Zakładamy z tych właśnie projektów, które w chwili obecnej są realizowane, że ten termin realizacji w oparciu o taką formułę to jest około 36 miesięcy. No, także tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o czas, jaki przed nami jest do wykorzystania i możliwy do zrealizowania tego zadania. No w zasadzie tyle. No, bazujemy oczywiście na studium korytarzowym, które przygotowaliśmy kilka lat temu. Tam jest kilka wariantów. Skróciliśmy już je do 4, tak, ale to studium techniczno-ekonomiczne ma wybrać z tych wariantów, które w chwili obecnej mamy, 2. I z tych dwóch RDOŚ wybiera jeden. My oczywiście będziemy rekomendować rozwiązanie, które jest najbardziej w ocenie Generalnej Dyrekcji racjonalne. Tak? Tu nie chodzi o najtańsze, droższe, racjonalne. To chodzi o to, żeby łączyć interes społeczności lokalnej, łączyć interes, jeśli chodzi o ochronę środowiska, no i łączyć interes, jeśli chodzi o ten efekt ruchowy, tak? Czyli żeby ten tranzyt faktycznie wyszedł poza miasto i żeby odciążyć centrum Głogowa z tego ruchu, który teraz w godzinach szczytu miasto paraliżuje. Załóżmy, że decyzja jest w lecie odnośnie programu i wtedy ogłaszamy przetarg, więc wiosna, lato przyszłego roku jesteśmy w stanie podpisać umowy na dokumentację, więc kolejne te 2,5 roku chcielibyśmy skonsumować na przygotowanie studium i uzyskanie decyzji, czyli mamy wtedy Koniec 2018 roku. Potem w 2019 ogłaszamy przetarg i 2020 i 3 lata, tak.
I 33.
Czyli do 2022-2023 roku, tak, kończymy realizację.
23, tak?
Wiecie Państwo, że to jest perspektywa długa, natomiast czas takich inwestycji, przygotowania i zrealizowania ich jest naprawdę długi, ale chciałbym, żeby to naprawdę zostało przez Państwa zauważone i proszę o to, że Głogów jeszcze nigdy nie był tak blisko i nigdy tak na poważnie te sprawy związane z obwodnicą i przeprawą mostową, bo to w Głogowie musimy szczególnie podkreślać, nie były zaawansowane i słowa pana dyrektora są prawdziwe, tak samo jak zaangażowanie
Znaczy to jest realny termin.
Fakt znajdowania się tej inwestycji na tak zwanej liście zapasowej ma jakieś znaczenie dla dalszego procedowania później przez Was, jeśli latem ministerstwo zatwierdzi program?
ministerstwa.
Znaczy to, co mówiłem, właśnie z tych ustaleń, które podjęliśmy, chcielibyśmy, aby efekt był taki, że po podpisaniu programu rządowego i zatwierdzeniu go, jesteśmy gotowi do ogłoszenia przetargu na opracowanie dokumentacji.
Czyli niezależnie czy jest na liście podstawowej, rezerwowej, rozumiem.
Tak. Tak, tak, dokładnie tak.
Czyli to, co się uda zrobić, to przynajmniej decyzję środowiskową wywalczyć na
Ważne, żeby zadanie było.
Dokładnie tak.
początku.
No temu służy wsparcie właśnie samorządu lokalnego, tak? To jest właśnie ta gotowość, że bez względu na to, co miałoby się stać, samorząd jest gotów współfinansować tą pierwszą część opracowania dokumentacji, aby już nie czekać, tak? Żeby nie marnować czasu na kolejne decyzje. Jeśli się nie uda, samorząd finansuje, realizujemy studium i mamy ten czas 2-3 lata, aby to zadanie, które będzie monitorowane też przecież przez ministerstwo, przeskoczyło na tą listę podstawową, znalazło montaż finansowy i można było je realizować.
A jakie są koszty wykonania takiej dokumentacji studium?
Szacujemy, że ona jest gdzieś na poziomie 3-3,5 miliona.
I te środki są zabezpieczone. Tutaj duży ukłon dla prezydenta miasta i wójtów, którzy i powiat głogowski, gmina wiejska Głogów, gmina Jerzmanowa, gmina Kotla, gmina Żukowice i powiat polkowicki, gmina wiejska Głogów, wszyscy zadeklarowali, wszyscy podtrzymują dalej możliwości i chęci ewentualnego sfinansowania tejże dokumentacji.
Warto dodać, że jeszcze największy pracodawca w regionie, KGHM, także zaoferował wsparcie finansowe realizacji tych prac projektowych. To jest niezwykle ważne.
Głogów 2 miliony złotych, powiat głogowski 800 tysięcy, KGHM Polska Miedź SA 200 tysięcy, gmina wiejska Głogów, gmina Jerzmanowa, gmina Kotla, gmina Żukowice po 67 500 i powiat polkowicki 40 tysięcy. I to jest ta suma.
Czy decyzja, jak uzyskacie Państwo decyzję środowiskową, ona może czekać na inwestycje później? Jak tak, to ile?
Znaczy my chcielibyśmy nie czekać właśnie.
No, wiadomo, no wszystkim nam zależy, żeby ten most powstał.
Więc my chcemy natychmiast, jakby była decyzja ostateczna, środowiskowa, być gotowi do ogłoszenia przetargu na realizację, tak?
Mhm. Mhm.
I właśnie w oparciu o te materiały, które dla potrzeb wydania takiej decyzji przekazać wykonawcy, który mógłby opracować dokumentację w własnym zakresie i realizować pracę.
Ja chcę tylko, jak mogę jeszcze, ja chcę tylko podkreślić, jak ważna rola jest tej dokumentacji, bo jak Państwo sobie przypominacie, parę lat wstecz w Sejmiku Wojewódzkim była zabezpieczona kwota na dokumentację w WPI, bo wówczas przygotowywano wieloletni plan inwestycyjny dla województwa.
Ale jaka
Tam było 3 miliony i te pieniądze były zabezpieczone. Niestety, ze względu na to, że inwestycja nie była w żadnym programie, ani na liście rezerwowej, w żadnym dokumencie, zgody ani Generalnej Dyrekcji w Warszawie, ani ministerstwa nie było na wykonanie tej dokumentacji. Wobec tego na pewno to jest ważne, że robimy dzisiaj tą dokumentację i na pewno ta zgoda to będzie pierwszym krokiem do realizacji tej inwestycji, bo nikt by nie zgodził się na wykonanie dokumentacji i finansowanie, jeżeli nie byłoby planu realizacji tej inwestycji. Ja myślę, że to jasno wynika chociażby z przeszłości.
Czemu wcześniej nie zrobiono tej dokumentacji, jeśli ten most jest tak potrzebny i ta obwodnica?
Tak jak już pani poseł powiedziała, do programu rządowego żadnego nie została ta obwodnica wpisana i stąd nie było podstaw, aby rozpocząć prace przygotowawcze.
Jaki termin gwarancji czy przydatności do użytku ma taka dokumentacja? Tak już pytam na wypadek.
A gdyby coś się miało wydarzyć.
No nie, mam nadzieję, że nie.
W chwili obecnej decyzje środowiskowe są ważne przez 4 lata. W sytuacjach wyjątkowych mamy prawo wystąpić o przedłużenie ważności o kolejne 2 lata. Ale nie chcielibyśmy z tego skorzystać.
Nie, no tak, to właśnie chciałam powiedzieć, że to może taki czas.
Ale może dopowiadając tylko, to ja chciałem zauważyć jedną rzecz, żeby ten czas oczekiwania nie był zbyt długi. To jest ogromna rola między innymi pani poseł, między innymi nas samorządowców, żeby w międzyczasie, jak będzie dokumentacja opracowywana, tak współpracować ze stroną rządową, było na topie, żeby to zadanie było cały czas pilotowane i niezapomniane przez ministerstwo. Stąd ogromna rola także pani poseł w dalszych pracach nad budową obwodnicy i nas, samorządowców.
A mam pytanie jeszcze.
Że też ogromnym orędownikiem tej inwestycji, to też było podkreślone na konferencji we Wrocławiu, jest pan dyrektor. Pan minister przypomniał, że pan dyrektor wielokrotnie mówił o potrzebie tej obwodnicy i też o fatalnym stanie mostu, który jest jedyny na terenie naszego miasta i o objeździe, który no niestety liczy 80 km. Także to jest ogromne utrudnienie dla mieszkańców, którzy tutaj nie tylko turystycznie chcą wykorzystać tą obwodnicę I przeprawę, ale potrzebne jest to im do normalnego życia, do tego, żeby jechać do pracy, zawieźć dzieci do szkoły, czy też zrobić zakupy. Także ja jestem przekonana, skoro już jest taka decyzja o dokumentacji, a tak jak powiedziałam, wcześniej odbijałam się od ściany, wielokrotnie słyszałam, że nie ma takiej możliwości, żeby decyzję taką dać, żeby wykonać tą dokumentację, to skoro taka decyzja dzisiaj jest, to uważam, że jest to decyzja odpowiedzialna, bo ktoś bierze na siebie odpowiedzialność, bo to są środki publiczne. 3 miliony to nie jest bagatelna kwota, tak? To jest, ktoś może odpowiedzieć za niegospodarność. Także myślę, jestem przekonana, że wspólnie z panem dyrektorem i wszyscy tutaj i przedstawiciele samorządu, którzy mocno angażują się, zresztą podkreślał to pan minister na konferencji, że chyba tak, o tej deklaracji samorządu, że to się też rzadko zdarza, także wszyscy jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby ta inwestycja tutaj powstała.
Ja to dopowiem, bo będąc kilkakrotnie i goszcząc w Sejmie u pani poseł, spotykając się z przedstawicielami ministerstw bądź posłów na korytarzach i sejmowych, no ministrowie, którzy nas widzieli, zawsze mówili: pani poseł, pamiętamy o Głogowie nie tylko o tej przeprawie, ale również o szpitalu i o wszelkich innych kwestiach. Naprawdę jesteśmy tam zauważalni. Jeździ prezydent i jeżdżą też nasi wójtowie, więc to naprawdę duża, duża reprezentacja Głogowa bierze faktyczny udział w promowaniu naszego miasta i wskazywaniu tych problemów, bo one dla nas są olbrzymie. Natomiast z punktu widzenia Warszawy może nie zawsze są widoczne, ale dzięki tym staraniom, dzięki obecności pani poseł, one są naprawdę zauważalne, stąd te decyzje. I nie przejmujemy się, czy posłowie z innych ugrupowań wspierają, czy nie wspierają. Nas interesuje pomoc mieszkańcom. Mogą się dołączyć do tej inicjatywy wszyscy.
Tak, że my wszyscy będziemy zabiegać o to, żeby ta inwestycja, jak będzie przygotowana, ta dokumentacja ruszyła z realizacją. A przykładów, że te środki się mogą znaleźć, to mamy wiele z poprzedniej perspektywy. Jak Państwo wiecie, proszę pokazać mi inwestycję w Głogowie, która została wykonana z listy podstawowej. Tak? Która inwestycja ze środków unijnych realizowana była z listy podstawowej? Żadna. A zobaczcie, Żarków, Nosocice, Krzepów, szpital, to wszystko są inwestycje, które zostały wykonane z list rezerwowych.
Pani poseł,
S3 też.
S3 również.
bo przecież i pani deklarowała wcześniej i te gadanie o tym moście to już dawna historia.
I ciągle nie ma, i nie ma, i nie ma jakiejś takiej faktu.
No, wie pan, tak w życiu jest, że są priorytety, tak? I rząd też przyjął sobie priorytety do realizacji. Najpierw trzeba było skomunikować północ z południem, wschód z zachodem i zrealizować te ciągi komunikacyjne, które są potrzebne i niezbędne nie tylko mieszkańcom jednego regionu, ale mieszkańcom całej Polski. A dzisiaj myślę, że przyszedł ten czas dla nas i tak to w życiu jest. Nie zawsze wszystko możemy od razu zrealizować.
Znaczy ja bym chciał dodać, że to jest taka polska mentalność, prawda? My powinniśmy dzisiaj być chyba bardzo zadowoleni z tego tytułu, że jesteśmy już na liście podstawowej, a nie pytać się, dlaczego tak późno. Bo za chwileczkę mam nadzieję, że będzie decyzja o budowie i oby nie było znów rozmów, dlaczego tą trasą, a nie inną, bo no, niestety taka jest nasza mentalność, że ciągle doszukujemy się czegoś zupełnie niepotrzebnego. Do mieszkańców płyną wtedy różne sprzeczne informacje. Róbmy po prostu swoje i dziękujmy za to, że strona rządowa w Warszawie po prostu zauważyła ten problem naszego powiatu i miasta Głogowa w komunikacji, a to jest najważniejsze dla naszych mieszkańców. Jeżeli będziemy ciągle rozważać, dlaczego nie 5 lat wcześniej, czy 20 lat wcześniej, a nie tą drogą, czy drugą, myślę, że to będzie zły sygnał i nawet do Warszawy.
Ale a propos.
Pilotażowym mamy 4 warianty, jeden południowy i 3 północne. O tak.
Grubsza, jaką szacujecie wartość tej inwestycji? Mówię już o budowie obwodnicy Głogowa.
No szacujemy około 600 milionów. Realizacji, tak? Bo jeszcze do tego trzeba dołożyć wykupy i tak dalej, i tak dalej.
No tak.
Ale to wszystko to będzie, że tak powiem, uszczegółowiane na kolejnych etapach, tak? Bo wykupy, no to który wariant i tak dalej, i tak dalej.
Jestem przekonana, że nasze wspólne działania tutaj pokażą, że dopniemy i ta inwestycja rozpocznie się. Także dziękuję tu też samorządom, bo myślę, że to jest ważne, ta ich deklaracja, bo sprawa nie jest taka prosta. Ja muszę Państwu powiedzieć, że na początku, jak rozpoczynałam walkę o obwodnicę i drugą przeprawę, to nawet na poziomie regionu w Wrocławiu nie widziano takiej konieczności, że to jest tak ważna inwestycja dla naszego regionu. Także dzisiaj, panie redaktorze, jak już w ministerstwie mówią o tym, że jest ważna, to myślę, że tą drogę przeszliśmy i że z obowiązków, jakie na siebie wzięliśmy, w miarę się wywiązaliśmy.